No cześć, witajcie, moi drodzy wielbiciele dzikiej przyrody i fotografii jednocześnie. Niedzielny poranek, a raczej przedpołudnie. Dzisiaj mamy 27 stycznia czy 8, nawet już nie pamiętam. Niedziela 2023 roku. Jesteśmy ponownie na nadwarciańskiej zarośniętej łące mojej ulubionej. I ponownie z podchodu. Jest około 5, może 4 stopni powyżej zera. Także pogoda bardzo znośna, nie ma wiatru, jest delikatny, bardzo sprzyjający, bo od strony zachodniej, z tamtej strony, więc nie będę absolutnie dzisiaj tutaj wykrywalny przez czuły węch moich zwierząt, które mam zamiar tu dzisiaj sfotografować, jeżeli się uda, oczywiście. Także jest genialnie. Może nie genialnie, ale absolutnie, absolutnie do przyjęcia warunki. No, światełko nie jest zbyt ciekawe, bo jest niebo zaciągnięte. Całkowicie bezcieniowe warunki. Nie ma słoneczka, ani grama ciepłego światła. Jest wszystko w kolorach niebieskawych, zimnych. No ale zobaczymy, być może nam zrekompensują nasze zwierzaki, które będę próbował dzisiaj uchwycić w kadrze. Zrekompensują nam ten brak warunków fotograficznych dobrych i będziemy mogli coś fajnego tutaj zarejestrować. Taką mam nadzieję. Jak widzicie, bardzo dużo wody, co mnie bardzo, bardzo cieszy. Jak już ostatnio też mówiłem, ponieważ wody nigdy dość i prawdopodobnie w tym roku również lato nam pokaże, że niezależnie od tego, ile wody na wiosnę będzie na łąkach, to wszystko ta woda wyparuje w tych 30-stopniowych upałach, więc czym jej więcej, tym lepiej. Bardzo się z tego cieszę i jestem przeszczęśliwy, że mogę tutaj brodzić w tej łące, po tej łące. No i przypominają mi się oczywiście czasy z dzieciństwa, kiedy to rzeka Warta regularnie wylewała na całą jej łąkę, czyli na cały obszar zalewowy i mogliśmy się cieszyć na wiosnę brodzeniem w takiej czystej, krystalicznej wodzie po łące. I nigdy jej nie brakowało później w ciągu lata, ponieważ lata też nie były aż tak nieznośne, jak są teraz. No dobrze, skończę to gadanie, bo zbliżam się już do mojego lasku i będę uważnie musiał tutaj obserwować, chociaż tutaj z tej pozycji, jakiej teraz jestem jeszcze, to jestem całkowicie dostępny i widoczny dla każdego zwierzęcia, które tu jest w tym lasku, przynajmniej na jego skraju 100-metrowym, powiedzmy, od jego zaczęcia się. Także na razie nie ma jeszcze szans na nic prawdopodobnie. Aczkolwiek, jeżeli cokolwiek by tam było i mnie nie zauważyło, to mój zapach na pewno mnie nie zdradzi, bo jest wiatr całkowicie w moją twarz. Także ekstra, ekstra dzionek. Nie jest to aż tak strasznie zaciągnięte, bo widać jakieś cienie słońca między tymi grubymi chmurami, ale jednak jest ich bardzo dużo, więc nie ma takich zbyt dużych szans na to, żeby to światło było takie typowo piękne, fotograficzne. No dobra, dość tego gadania. Idziemy dalej. Jest tam grupa żurawi, ale oddziela mnie od nich tyle krzaków i tyle gałęzi, że nie ma szans, żeby cokolwiek zrobić, jakieś zdjęcie. Ale są tam. Rodzinka cała. Dobra, idę dalej.
Chodząc po tak trudnym terenie, bardzo, bardzo trzeba uważać na to, żeby się nie wywrócić, nie poślizgnąć, nie zapaść w jakieś niespodziewane zapadlisko, bo wtedy mamy całkowitą katastrofę. Czyli jesteśmy cali mokrzy, ale to jest nic. Nasz sprzęt wyląduje w wodzie, który niesiemy w ręku. I jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że wtedy jest już po nim. Także trzeba bardzo ostrożnie stąpać, bo jest bardzo wiele niespodzianek pod tą wodą, których nie widać. Bardzo głośna rodzinka. Wydzierają się niesamowicie. Nie wiem, czy to dlatego, że mnie wyczuły lub zobaczyły, czy dlatego, że po prostu się kłócą między sobą. Mamy taką piękną łaźnię, którą na pewno zwierzaki odwiedzają dosyć często. I tutaj chyba sobie przycupnę i spróbuję poczekać na coś.
No jestem w końcu usadowiony. Ale strasznie cicho, nic się nie dzieje. W ogóle nie widziałem nawet żadnego przebłysku ani sarny, ani tylko te żurawie. Ale zobaczymy, posiedzimy tutaj chwilę, może z godzinkę i zobaczymy, czy coś tutaj się pojawi. Trochę za blisko się usadowiłem tutaj tej łaźni. Ciekawe, czy jakby tutaj podeszły tak blisko, czy by mnie dostrzegły, czy nie. Ale nawet jeżeli tu nie dojdą, to przy podchodzeniu może uda mi się jakieś zdjęcie zrobić. Także jest fajnie. Jest cicho przede wszystkim, nie ma tego wiatru. Uwielbiam, uwielbiam taką ciszę. Tylko trzeba wtedy podwójnie zachować ciszę i ostrożność przy chodzeniu i przy zachowywaniu w ogóle się. Także nie będę za długo gadał. Ale ja sobie trochę herbatki wypiję, ale poczekam tutaj chwilę, przyczaję się, zobaczymy, czy w ogóle coś w zasięgu wzroku się pojawi. Z którejkolwiek strony. Największą trudność mi sprawia, nie wiem czy wam też, możecie się podzielić, przy takim siedzeniu, niewykonywanie zbyt gwałtownych ruchów, tylko takie bardzo powolne obracanie głowy i wszystkie ruchy takie jakby w zwolnionym tempie. Znowu przeleciały dwa żurawie nade mną, ale zobaczyłem je, mimo że nie drgnąłem nawet w tym momencie, kiedy tu przelatywały, to i tak jednak mnie zobaczyły, więc wzrok mają doskonały.
No i kontynuując właśnie z tym mam problem, że bardzo często zdarza mi się o coś takiego. Obracam się po prostu normalnie, a to właśnie z daleka jest najbardziej widoczne. I tego powinniśmy unikać. To mi właśnie największy problem sprawia, szczerze mówiąc, żeby się tego oduczyć. No cóż, nic się nie dzieje, strasznie cicho. Pięknie, ale cicho. Tylko za mną jakaś awantura. Ale tutaj nic. Także bohaterem dzisiejszego odcinka prawdopodobnie będą drzewa obrośnięte mchem. I tylko takich kilka zdjęć uda mi się pewnie dzisiaj tylko zrobić. Ale to jeszcze nie koniec. Troszkę zmarzłem. I druga rzecz, która mi sprawia też kłopot, to dobre ubranie się na dole. Zawsze, jeżeli chodzi o górę, to zawsze mi jest gorąco, a na dole zimno. Nad tym muszę jeszcze też popracować. No ale dobra. Kontynuujemy tą przyczajkę. Dobrze, słuchajcie, mamy godzinę 14. Światła już jest coraz mniej. Chmury dosyć gęste, więc ponury nastrój cały czas się utrzymuje. Więc nie będę już tutaj dłużej siedział. Tylko śmigam stąd i przejdę się jeszcze tutaj wzdłuż tego rowu, bo wydaje mi się, że tutaj jest mało skuteczne to czatowanie, więc... Ale już jest bardzo słabe światło, więc nawet jeżeli coś wyjdzie, to zdjęcia już będą kiepskie. Ale zobaczymy. Jak się coś fajnego spotka, to z kiepskiego zdjęcia też coś się wyciągnie. Zobaczymy, czy w ogóle będziemy mieli okazję coś fajnego jeszcze uchwycić. A jak nie, to zostaniemy przy martwej naturze w postaci drzew obrośniętych mchem. I tyle.
No właśnie stało się to, czego się obawiałem. Mimo że jestem bardzo cichy i staram się to robić i podchodzić bardzo cicho, to jednak nie jestem w stanie ich tutaj wykryć przed, zanim one mnie nie zobaczą. No i właśnie spłoszyłem. Albo to była łania, albo nawet samiec. Kurczę, szkoda. No cóż, idziemy dalej. Widzieliście to? Ależ ich tam było. Cała chmara. Nie wiem, z 20 sztuk. Ale mnie zaskoczyły, kurczę, no nie mogłem się ogarnąć. Rozłożyłem statyw i zacząłem filmować między tymi drzewami. Ale nie było to, kurczę, łatwe. No ale zarejestrowałem je, jak przebiegały przez ten brud tu i jeszcze tam są. Zaraz muszę kończyć, nie będę się rozgadywał. Idę, może spróbuję jakiś kadr jeszcze wyłapać. Chociaż jest bardzo ciemno już. Kurczę, cały czas gdzieś się tu słyszę.
Cholera. Słyszę plusk wody, ale ich nie widzę. Dobra. Idę tam dalej. Ale kurczę, jest już mało światła. Nie wiem, czy cokolwiek mi się uda z tego w ogóle wyciągnąć. No kurczę. Niestety, ale tak mnie zaskoczyły. Wszystko może trwało, nie wiem, z 30 sekund. Absolutnie nie było szans, żeby w ogóle coś tutaj uchwycić w kadrze, ale no na szczęście nagrałem. Nagrałem je, no kurczę, cała chmara. Z 15 sztuk albo lepiej. Młodych jeleni. Piękna, piękne zwierzęta, ależ kurczę, przemknęły przez ten rów tutaj z wodą i przez tą aleję, no po prostu niesamowite spotkanie. No nie było szans, żeby zrobić jakąś fotkę, kurczę, taką czystą, fajną. A raczej nic się tam nie udało. Kawałek tylko udało mi się nagrać. No tak mnie zaskoczyły, że po prostu byłem w szoku. Jednak, kurczę, jakaś przygoda dzisiaj się wydarzyła. Mimo że, kurczę, żadnego kadru z tego nie będzie. Mam na myśli zdjęcia. Ale kawałek wideo chociaż. Genialny. Teraz tutaj przemieściłem się właśnie w to miejsce, gdzie tutaj przechodziły przez ten rów. Ale już poszły chyba w las. Nie ma ani żadnego dźwięku, ani żadnego sygnału, że one tu jeszcze są. Ale posiedzę tu jeszcze chwilkę, bo teraz wyszedłem z tego lasku i jest trochę więcej światła tutaj. Więc jakby co, to jeszcze może by się udało jakieś zdjęcie zrobić. Ale to by musiał wyjść jeden z nich albo kilka na taką czystą, na taki czysty kadr, kurczę, bo tak to nie jest, byłem w stanie jednocześnie filmować i pstrykać. Po prostu niesamowite. To była tak szybka akcja, że szok. No słuchajcie, będę powolutku kończył. Jest godzina 15:15, więc do całkowitej ciemności pewnie maksymalnie godzinka.
Więc niestety będę musiał już wracać. Poza tym już baterie mi się kończą też w mikrofonie. Nie chciałbym, żeby mnie tu noc zastała, więc sami widzieliście, że warto czekać do końca, a potem się okazuje, że nie mamy a nawet minuty, żeby przygotować się i zrobić dobrą fotę. Także z tego, co udało mi się tam zarejestrować, to wam pokażę, ale generalnie jest to dzień mchów i drzew. Większość tych fotek, które zrobiłem, to są zdjęcia martwej natury. W cudzysłowie martwej oczywiście. No ale te jelenie mnie całkowicie zaskoczyły i cieszę się, że udało mi się zarejestrować ten przebieg, bo tak naprawdę to była taka szybka akcja. Niestety nie udało mi się ich podejść w jakichś spokojnych okolicznościach, gdzie mogłyby trochę mi popozować, tylko to było po prostu ekspresowe. Ale cieszę się. Kolejna przygoda przeżyta, także i wy nie siedźcie w domu absolutnie. Musicie jak najwięcej wychodzić i jak najwięcej fotografować, jeżeli to lubicie. Tylko tak możecie przeżyć jakąś fajną przygodę. Także dzięki serdeczne za towarzystwo. Wszyscy ci, co dotrwali do końca, mam nadzieję, że nie żałują. I do zobaczenia już następnym razem. Trzymajcie się i powodzenia, dobrego światła i dobrych kadrów wam życzę. Trzymajcie się. Cześć.